No siemanko, e, chcesz mieć optymistyczny weekend? To dobrze, to zrobimy sobie kilka zadanek, o tutaj takich weekend kick-off. Żeby był bardziej optymistyczny, to pomalujemy go na czerwono. Jest tutaj do wykonania kilka zadanek na Optymizmie, na sieci Optimism, czyli Layer dwa Ethereum. E, pewnie będzie tutaj wymagało to zadanie jakiegoś nakładu finansowego. Szczerze to jeszcze nie wiem, ale będziemy musieli tam wykonać kilka akcji. Generalnie nie patrzyłem na to, będziemy się rozdziewiczać, więc już nie przeciągając, zapraszam oczywiście na intro! No i tutaj mamy dwie misje i na jutro też mamy na, na sobotę. I to żebyście się nie ociągali z tym, bo tutaj jest, widzicie, że czas pozostały do końca jest jeden dzień i osiem godzin, czyli do końca weekendu trzeba to zrobić. Podłączamy sobie naszego MetaMaska, ciach. I teraz tak, musimy tutaj dodać płynność na hopie. Dobra, więc wchodzimy tutaj, pool i mamy Ethereum on Optimism. I tutaj mamy jeszcze ten hop Ethereum, ja tutaj trochę tego mam, ale to w sumie nie, nie potrzeba mieć tego, bo jeśli wpiszemy sobie tutaj zero jeden, takiego sobie poola postawimy, to możemy go dodać bez tego hop Ethereum. Także możemy dos-, dodać tylko jedną stronę tego liquidity poola i dajemy confirm i zobaczymy, czy nam to przejdzie. Dobra, więc mamy tutaj taką mikropulę dodaną. Teraz możemy wrócić sobie na layer trzy i sprawdzić, czy nam to już zaakceptuje. Jeśli nam zaakceptuje, to możemy wskoczyć tutaj na Aave, widzę. Tak jest. Ale to ta płynność już nam nie będzie potrzebna i możemy ją sobie wycofać po prostu. Dajemy tu confirm i idziemy teraz na Aave i tam będziemy dawać to Ethereum pod pożyczkę. Remove, tak jest. Teraz jak mi wycofało tą płynność, to jeszcze mam tego dziwnego ich Ethereum, a ja go nie chcę mieć. Także przerzucimy to sobie na ten zwrapowany. Dobra, konwertujemy. Dobra, tutaj już mamy zrobione, więc teraz możemy wskoczyć na to Aave. Aj, nie tu, tu. Connect Wallet oczywiście. Więc tutaj musimy dać Ethereum Supply. Tu jakieś szczątkowe Ethereum mi zostało, no ale nic, jedziemy z tym. Mam nadzieję, że to chodzi o to Ethereum, a nie o to zwrapowane. Tego zwrapowanego mam w sumie trochę więcej. Ok, mamy to dodane, więc teraz sprawdźmy. Dobra, wskoczyło. Teraz musimy zdeponować S U S D W poolu na Curve. Dobra, więc start. Aha, wróćmy sobie tutaj i tu możemy wyciągnąć z powrotem wszystko oczywiście. Approve to continue. Znowu musimy dać tego approve'a. Dobra, withdraw. Withdraw my Ethereum. Więc Curve. Tutaj łączymy nasz portfel. Tak jest. I musimy załatwić sobie trochę S U S D. Tutaj musimy zrobić taki myk. Ja sobie zamienię akurat pięć dolarów z U S D C na ten S U S D. Dajemy tutaj sell. Musimy zatwierdzić oczywiście na naszym MetaMasku elegancko. I zaraz wracamy tutaj na ten depozyt, zdeponujemy i sprawdzimy, czy nam to zaliczyło. Coś mi tu nie chciał przejść ten swap, ale jeśli będziecie mieć problemy, to możecie go sobie zrobić po prostu na Uniswapie. Dobra, już mi się to pokazało, to S U S D. Możemy dać depozyt. Dobra, robimy to w ten sposób, że tutaj zaznaczamy depozyt wrapped, dajemy maksa na nasze S U S D i dajemy tutaj depozyt. Dajemy approve'a oczywiście i za chwilę będziemy musieli potwierdzić jeszcze ten depozyt. No, coś tutaj jednak nie przeszło. Spróbujmy jeszcze raz. No, deponujemy i zobaczymy, czy to przejdzie. No nie przeszło. Nie wiem, czemu nie mogę zrobić tutaj tego depozytu, o, ale teraz balans mi zniknął, więc chyba jednak wskoczyło. My share, tak, wskoczyło tutaj. Jakieś drobne, no ale coś tutaj jest. Dobra, to możemy teraz wrócić tu. Verify. Kilka razy próbowałem i nie chciał wejść ten depozyt, no ale musicie tam poklikać, spróbować różne opcje i w końcu wejdzie. Jeśli czasami by się wam przycięła jakaś transakcja, to jest taki trik, że można sobie zresetować to konto. To nie jest taki reset, o którym myślicie, że wam tu zresetuje wszystkie te, tylko to resetuje wam po prostu historię transakcji. Wchodzicie tutaj w Advanced i tutaj macie reset konta. Jeśli by wam się zacięła jakaś transakcja, to bardzo często właśnie ten reset pomaga. Dobra. Tutaj ten depozyt nam wszedł, czyli teraz musimy zdeponować te nasze L P do Gułagu. I tutaj już widziałem ten przycisk Stake Unstaked in Gulag. Mieli i mieli i nic. Spróbujmy, czy może nas zweryfikuje, nie wiadomo. No nie, jednak nie. Dobra. O, teraz zaskoczył. Nawet mamy dwa potwierdzenia. Dobra, przeszło. Teraz wracamy tutaj. Bierzemy Verify i zobaczymy, co się stanie. Dobra, mamy to complete. Elegancko.
Zdobyliśmy trzysta pięćdziesiąt. Ja wskoczyłem już na level trzeci. I teraz mamy, a musimy poczekać dziesięć godzin na następne zadanie. Back to quest. Pokażcie mi to. Co my tutaj mamy do zrobienia teraz? No, w sobotę dopiero się odblokuje. Także w sumie na dzisiaj to by było tyle, ale jeszcze fajnie by było odstakeować sobie tego poola. Tutaj withdraw and claim. Proszę Państwa. Unstake from Gulag. Na początek wyciągamy tutaj wszystko teraz. Dobra, teraz bierzemy tutaj withdraw. Oj, jakiś błąd. Szybki refresh i widzę, że teraz chyba przeszło to. Ale to będzie trochę bzdura, żebym ja to wyciągał w ten sposób. Także <laughs> weźmiemy sobie tutaj reject. Ja bym chciał dostać wszystko w U S D C. To bez sensu później to zamieniać. Widzicie, tu jest po dolarze tego, dolar tego, także nie, ja chcę wszystko w U S D C i bierzemy withdraw. I pyk, i przeszło. Tutaj mamy pusto i elegancko. Więc życzę Wam wszystkim powodzenia i do zobaczenia jutro. Będziemy kontynuować sobie tą, e, ten wspaniały, optymistyczny weekend, więc chciałbym Wam również życzyć stosunkowo udanego wieczoru. Nie rozrabiajcie tam za bardzo. Siemanko, pozdrówki, yo!